Teraz szukamy różnicy zbiorów A i C. Musimy podać, jakie są różnice między tymi zbiorami. To znaczy pewne elementy są wspólne dla obu zbiorów, ale są takie elementy unikalne dla zbioru A, których nie ma w zbiorze C. I my musimy te elementy wypisać. Czyli unik- unikalne są zero, jeden, dwójka nie, bo jest wspólna dla obu zbiorów, trójka nie, czwórka, piątka nie, szóstka, siódemka nie, ósemka, dziewiątka, dziesiątka, jedenastkę pomijam, dwanaście wpisuję, trzynaście to jest liczba pierwsza, więc nie, odrzucam i jeszcze czternaście. To są te wszystkie poszukiwane przez nas liczby. Więc pamiętaj jeszcze raz, co oznacza różnica. Różnica, tak jak słowo, czym się różni zbiór A od zbioru C? To znaczy, jakie elementy są unikalne w zbiorze A, których nie znajdziesz w zbiorze C. Więc najczęściej robi się to w ten sposób, że możesz sobie podkreślić te elementy, które są wspólne, a te, które ci zostaną w zbiorze A, wypisujesz tutaj jako odpowiedź. Nie? Też w ten sposób możesz myśleć. Idziemy do kolejnego przykładu.